Czasem zupełnie przyzwoici ludzie do roku 1932-33 zamieniali się stopniowo w krwiożercze bestie.
Ci, którzy zetknęli się w czasie urzędowania z doktorem Gentzem, skarżyli się na jego pogardliwe, brutalne, nienawistne i poniżające traktowanie Polaków.
Gentz budował miasto Jasło dla Niemców.
Tu byli panami, panami wszystkiego. Łącznie z tym, że ci funkcjonariusze, którzy pracowali w Policji Bezpieczeństwa, byli panami życia i śmierci.
Przełom 1943 i 1944 roku. Gentz znajduje się pomiędzy młotem i kowadłem. Jego świat się wali.
Motyw chyba była wściekłość Niemców, że tak ładne miasto, Urdeutsche Stadt, stare niemieckie miasto, wpadnie w ręce ludzi niegodnych tego. Nie damy wam.
Kiedy palił się Rzym, Neron stał na balkonie z harfą i śpiewał pieśń o płonącej Troi. Czy Gentz zachował się podobnie? Tego nie wiem. Ale w toku rozumowania psychologicznego myślę, że był bardzo podobny w decyzyjności Nerona, który zgodził się na to, żeby Rzym płonął.